Parędziesiąt kilometrów od Tbilisi, na półpustynnych stokach, na samej granicy Gruzji z Azerbejdżanem, znajdują się wykute w skale monastyry Dawid Gareja. Zapraszam na krótki film. Do Dawid Gareja dojechaliśmy z Tbilisi za dwadzieścia pięć lari. W dwie strony z trzygodzinnym postojem na zwiedzanie. Droga ciągnie się parędziesiąt kilometrów wśród ogromnych i niezamieszkałych przestrzeni. Wszędzie pustkowie, step i wiatr. Przejechaliśmy w Gruzji z sześćset kilometrów na stopach. Tutaj miałem wrażenie, że byłoby ciężko z prozaicznego powodu. Po drodze nic nie jeździ.
Haru aralo aralo da haru lalo lo da haru da.
To naprawdę bardzo stare miejsce.
გასიე ხარო გასიე საცა გათენდებაო
Jego dzieje sięgają szóstego wieku naszej ery. Założone przez jednego z syryjskich mnichów Dawida na górze Gareja.
ჰარუ არალო ვარალო და
Pierwszy z monastyrów, Lawra, został wybudowany przez Dawida, zaś kolejne Rka i Natism Cemeli przez jego uczniów. Co niezwykle ciekawe, część wykutych w skale pomieszczeń przeznaczonych dla prawosławnych mnichów jest cały czas zamieszkiwana, w związku z czym obiekt jest częściowo niedostępny dla turystów.
აღზევანს წავალ მარილზე
Dla Gruzinów jest to na tyle święte miejsce, że jego odwiedzenie trzy razy równa się wycieczce do Jerozolimy.
აღზევანს წავალ მარილზე მარილს მოვიტან ბროლსაო ჯერ დედას გადავეხვევი ჯერ დედას გადავეხვევი მერმე შვილსა და ცოლსავო
Interesująca będzie wycieczka wokół góry Gareja, do której przylega monaster. Będziemy się tam delektować niesamowitą panoramą na stepy po stronie gruzińskiej oraz w pełni możemy podziwiać klasztor. Z drugiej strony mamy widok na Azerbejdżan.
ჰარუ არალო ვარალო და ჰარულალო
Zauważymy kręte rzeki i księżycowy widok po horyzont. Warto wspomnieć, że miejsce częściowo należy do Azerbejdżanu i jest tematem od wielu lat sporów pomiędzy krajami.
ღმერთო მეც გადმამხედევი
Idąc zboczem góry wzdłuż granicy azerskiej, widzimy kolejne wykute w skałach komnaty mnichów.
ღმერთო მეც გადმამხედევი კვლავაც წყალობის თვალით არულალო და თორემ ყელთამდე ამევსო ცოლშვილი ცოდობრალი თარულალო და არულალო და არუარალო ვარალო და არულალო
Na drodze do David Gareja polecam zwrócić uwagę na pewną osobliwość. Na pustkowiu, na samym końcu świata, musicie uwierzyć bądź nie, ale znaleźliśmy naszych rodaków, którzy założyli tam knajpkę i przy pomocy miejscowych mistrzów gruzińskiej kuchni serwują rewelacyjne lokalne potrawy. Jeżeli będziecie mieli okazję tam być, koniecznie musicie ich odwiedzić.